Witam. Dzisiaj jedziemy do Skorogoszczy zobaczyć, jak wygląda ta miejscowość rok po powodzi. Jak możemy zauważyć, pogoda adekwatna do materiału. No i już dojeżdżamy na miejsce Skorogoszcz. Troszkę się przejdziemy, zobaczymy mniej więcej co i jak. Mamy ładny most. No i przepływa tutaj Nysa Kłodzka. Dobra, na sam początek spojrzymy sobie na Nysę Kłodzką z tego mostu. Ta miejscowość, jak i liczne inne miejscowości, niestety również zmagała się z powodzią. Widzimy monitoring skierowany na rzekę. No a tam widok na rzekę z drugiej strony. Tam już też widzę zniszczenia na samym początku. Mamy wykresówkę z poziomem wody. Ulica Popiełuszki. No myślę, że przejdziemy się tam wzdłuż. Tutaj chyba taki ala rynek. Na każdym kroku są obiekty na sprzedaż. Jesteśmy na ulicy Opolskiej.
Tam dalej nie będziemy szli. Skupimy się po prostu na obszarach obok rzeki. Idziemy cały czas prosto, zobaczymy, co tam jest. Dobra. Widzę, że będziemy mogli skręcić w prawo. I tak zrobimy. Bo jesteśmy tutaj jak ta niebieska kropka i możemy zauważyć, że Nysa Kłodzka robi takie zakole tutaj. Także pójdziemy tutaj na to zakole. Wszędzie oznakowania, plaża, plaża, plaża w Lewinie Brzeskim. No ale tam będzie ślepa uliczka. A tutaj widzimy bardzo ładną wieżę ciśnień. Te zakole Nysy jest dokładnie tutaj. No ale nie będziemy wchodzić po chaszczach. Tam dalej nie dojdziemy, ponieważ jest teren e, prywatny. Dobra, cofniemy się i e, spojrzymy jeszcze na inne miejsca. Tam widzimy jakieś opuszczone zakłady. Przejdziemy się tam prosto.
No i jesteśmy z powrotem na drodze krajowej dziewięćdziesiąt cztery. Ogólnie zniszczenia w Skorogoszczy były spowodowane oczywiście wylaniem Nysy Kłodzkiej z koryta, która podmyła i częściowo zapadła jezdnię właśnie na tej drodze w rejonie mostu. No i tak to pokrótce wygląda, tak jak mówię, no nie za duża miejscowość. I to by było na tyle na dzisiaj. Także taki króciutki materiał. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Piękna sztuka. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.